Dzień dobry, tu ja mówię. No stało się tak, jak już się parę razy mi w życiu stało. I w życiu, i w polskiej chacie Biskupin. Otóż, proszę Państwa, miało się nagrać, się nie nagrało. To może dlatego, że u mnie e, duje, wieje, przewraca drzewa, przewraca słupy energetyczne, prąd zabiera co piętnaście minut. No i czegoś w tym natłoku zdarzeń. A jeszcze kasa fiskalna, jak się prąd wyłącza, to mi non stop piszczy, wyje, bo bateria się kończy. Widzicie Państwo, jak to, to przemyślnie skonstruowane urządzenie. Nie da o sobie kasa fiskalna zapomnieć, że, że jest głodna. No i stąd, proszę Państwa, takie zamieszanie, że e, musiałem się jeszcze raz przedzierzgnąć firmówkę. No i opowiedzieć to, co już sam do siebie, jak się okazuje, mówiłem jakieś pół godziny temu, ale z przyjemnością powtórzę Państwu i być może wyjdzie to lepiej, bo często się tak zdarzało, że jakiś sygnał, palec Boży, jak się to pierwszym razem nie udało, to ten drugi wychodzi lepiej. Proszę Państwa, Joe Biden, postać groteskowa, postać kreskówkowa w polityce się znalazł, dlatego że się musiał znaleźć, że nic ciekawszego z tamtej strony demokratycznej barykady nie było, no i trzeba było na siłę znaleźć jakąś alternatywę dla Donalda Trumpa. Nie będę wchodził w szczegóły, w jakich warunkach odbyło się całe przedsięwzięcie wymiany prezydenta w Stanach Zjednoczonych, ale proszę Państwa, dramat tego wyboru jest tak wielki, że nawet ci, którzy wybierali Bidena i media, które go wspierały, łącznie z C N N-em, co i rusz zwracają uwagę na jego rozmaite gafy. Takie, taka seria gaf miała miejsce właśnie związane z polityką zagraniczną. Przede wszystkim najpierw to był Afganistan, a później było opowiadanie, że Ameryka pozwoli Putinowi zająć sobie tam kawałek Ukrainy, a jak zajmie troszkę większy kawałek, to wtedy być może się Ameryka z Rosją radziecką pokłóci. Proszę Państwa, jeszcze dwa dni temu był w miarę spokój. Putin spotkał się na szczycie z kilkoma ważnymi politykami, spotkał się z O B W E. Powiem Państwu, że miałem, <laughs> byłem pełen obaw, ale trzeba przyznać, że to spotkanie naszego ministra spraw zagranicznych Raua z Ławrowem wyszło naprawdę nieźle i to o dziwo nawet w T V N-ie i gdzieś tam w mediach związanych ściśle z Tuskiem i resztą została to również odnotowane jako poprawne spotkanie. No a to, proszę Państwa, już znaczy bardzo wiele w tych mediach. Oczywiście to wiadomo, jak wygląda, wygląda dyplomacja z ruskimi, no to, to, to jest gra, tam się prawdy nie dowiesz, oni co innego mówią, a co innego robią. No ale dużo ważniejszym spotkaniem było spotkanie z Macronem i później z Z kim? Z kanclerzem Nowym Niemiec. Przyznam Państwu, że mi wyleciało w tej chwili z głowy to nazwisko. Ten taki brzydszy, ale tak samo łysy jak ja. Brzydszy ode mnie, ale tak samo łysy jak ja. Może jeszcze bardziej łysy. No i proszę Państwa, po takiej serii spotkań, po, po w miarę uspokojonej atmosferze, <clears throat> gdzie Putin pokazał się na tej konferencji, zwłaszcza z kanclerzem Niemiec, no jako silny człowiek, on tam nie przebierał w słowach, między innymi opowiadał o tym, że wojna w Jugosławii to przecież było przedsięwzięcie NATO, w jego ocenie oczywiście. Sprawy wyglądały, wojska rosyjskie rzekomo się miały wycofywać, nawet się wycofywały, w części potwierdzały to również różne zachodnie, zachodnie czynniki, podmioty i inne okręgi polityczne. Słowem, było to w miarę uspokojone. No i wtedy wychodzi on cały na biało, prawie osiemdziesięcioletni facet, który zachowuje się jak sześciolatek i na potrzeby polityki wewnętrznej opowiada nieprawdopodobne bzdury, brednie o tym, jak on uspokoił sytuację z Rosją, jak, czego on tam nie wyczynił, czego on tam nie zrobił, a co on jeszcze zrobi, jak tylko się Putin odważy piwnąć palcem i zaatakować Ukrainę. Już nie, że może sobie kawałek wziąć, o resztę się pokłócimy, tylko stanowczy Biden opowiada o tym, jak ustawił Rosję do pionu, a Putin w ogóle nie ma o czym gadać, tylko ma stać na baczność i go, go słuchać. Za tą, proszę Państwa, mową, która z dyplomacją ma tyle mniej więcej wspólnego, co ja, a szczególnie ja z protokołem dyplomatycznym, jak Państwo widzicie, w tym dresie z Pepco za dwadzieścia złotych obszlumpanym. Za tym głosem naszpikowanym rozmaitymi bzdurami, kabotyństwem, efekciarskim, efekciarstwem przeznaczono na wewnętrzny rynek amerykański polityczny, bo oczywiście Biden po serii porażek, tych, które wymieniłem, musiał w końcu jakoś zaznaczyć swoją potęgę i to, że zasługuje na miano lidera, prezydenta, było nie było mocarstwa. Poszły wszystkie nasze, pożal się Boże, dziennikarzyny od prawa do lewa, łącznie z niepokornymi. Powiedziałbym nawet, że tu niepokorni brylowali w wychwalaniu Bidena jako zbawcy Ameryki i świata. Tam nawet padło gdzieś jakieś takie stwierdzenie, że Ameryka w końcu ma prezydenta, czy Ameryce został przywrócony prezydent. No wszystko to oczywiście było po konsultacjach z Nowogrodzką, ta laudacja w stronę Bidena, który jest taki, jaki jest, proszę Państwa, on się nie zmieni, no przecież on z, z poniedziałku na środę nie skończył dodatkowych studiów, nie, nie podniósł swojego poziomu intelektualnego o sto punktów I Q, no tylko jest taki, jaki jest. No i po raz kolejny wyszedł i narobił bałaganu. I zamiast dostrzec to, że to jest Ślepa uliczka, która, proszę Państwa, i tutaj dochodzimy do clou, nie pozostawia wyboru Putinowi. Proszę pamiętać, że my nie żyjemy w czasach trzydzieści lat wstecz, kiedy Rosja, kiedy Związek Radziecki miał blokadę medialną, ma blokadę informacyjną i w żadnym kołchozie, w żadnej fabryce, a już nie mówiąc o mediach, telewizjach, radiach, prasie i tak dalej, nie przedostała się informacja, jak to amerykański prezydent kpi z Rosji i kpi z towarzysza pierwszego sekretarza, tylko żyjemy w czasach bezpośredniej, szybkiej informacji internetowej i pół Rosji albo ile więcej słyszało, wie, co powiedział Biden i jak potraktował Putina. No proszę Państwa, w takiej sytuacji jest rzeczą oczywistą, że Putin również musi dbać, albo nawet przede wszystkim o politykę wewnętrzną i musi też pokazać siłę wobec tych wszystkich republik postsowieckich, które chce z powrotem do siebie przygarnąć. Nie może sobie pozwolić na takie diktum, jakie postawił Biden, więc natychmiast wojska radzieckie zawróciły, przegrupowały się i odstawiają ten sam cyrk, który ustawiały jeszcze dwa, trzy dni temu. Proszę Państwa, czy ja chcę przez to powiedzieć, że jedna wypowiedź prezydenta Bidena sprawiła, że zmieniła się całkowicie strategia, czy raczej taktyka, bo to strategia za dużo powiedziana ze strony Putina. Proszę Państwa, jak wcześniej bywało w historii? Przecież dokładnie tak samo. No, to, to Chruszczow palnął coś tam o Kubie. Przecież mieliśmy jeden największych, jeśli nie największych, jeśli nie największy kryzys w ramach czegoś, co się nazywało zimną wojną. No tak to, proszę Państwa, działa, bo to nie mówi słowa te, nie mówi tam Jasio czy Agnieszka z piątej B, tylko to mówi człowiek, no niestety, stojący na czele mocarstwa. Więc jeśli jego słowa mają swoją wagę, no mają bardzo dużą wagę, bez względu na to, że opowiada bzdury, a może właśnie dlatego, że opowiada bzdury, opowiadał bzdury, to tak to zostało przez Rosję i Putina odebrane, bo musiało tak zostać odebrane i taka, a nie inna kontra, taka inna reakcja ze strony rosyjskiej musiała nastąpić. Ja to, proszę Państwa, opowiedziałem, napisałem zaraz po tym, jak usłyszałem tą mowę a la Ryszard Petru w wydaniu Bidena i jak usłyszałem tą nieznośną, no naprawdę pozbawioną jakiegokolwiek sensu, klasy, myślenia, laudację ze strony niepokornych. Pierwsze, co napisałem, że było dobrze, ale Biden właśnie sprowokował Putina i może być źle. I teraz, proszę Państwa, do mnie też można, można mieć pretensje, bo tak, pierwsze, co pisałem, to i w całości to podtrzymuję, że nie będzie żadnej wojny. Wojny jako takiej w ogóle nie będzie, ani w jednym, ani w drugim wariancie, o tym drugim zaraz powiem. On właściwie już go omówiłem. Natomiast w pierwszym wariancie mówiłem, że nie będzie nawet żadnego ataku, bo Putin praktycznie osiągnął wszystkie cele, pomimo błędów, jakie popełnił po drodze, być może miał ambitniejsze cele, ale po tych wszystkich spotkaniach na szczycie, gdzie się to mniej więcej uspokoiło i gdzie, gdzie, gdzie ta konferencja pomiędzy Niemcami, z, z tym, z kanclerzem Niemiec i Putinem, on tam kładł główny nacisk na rurę i to jakby zostało między wierszami przyklepane. No to to, co najważniejsze, co to chciał, to praktycznie miał. Oczywiście były tam jakieś jeszcze cele związane z, z niewielkimi obszarami, no, i tak można w ogóle mówić, posługując się retoryką Bidena, niewielkimi obszarami na Ukrainie, ale rzeczywiście to miała być jakiś, jakaś forma e, powtórki z tego, co mieliśmy w dwa tysiące czternastym roku w sprawie Krymu i prawdopodobnie jeszcze kilka dni temu Putin był gotów to odpuścić. No ale tak jak mówię, wchodzi on, cało na białe i wszystko, wszystko się zmienia i powstaje drugi wariant. W tym drugim wariancie, proszę Państwa, już dopuszczam taką możliwość, że ak- jakieś akcje, prowokacje, jakaś strzelanina, ataki na sklepy, przedszkola i tak dalej, to co Ruscy potrafią robić najlepiej, jakieś prowokacje mogą powstać, no bo Putin musi w tej chwili podkreślić, że jest mocarzem, że jest liderem jednego z, z dwóch największych graczy, pomimo tego, że, że teraz by trzeba było za pierwszego gracza, za gracza numer jeden uznać Chiny, no ale mamy spięcie na tej linii akurat, czyli tradycyjnej dosyć Stany Zjednoczone, Rosja radziecka. Musi pokazać, że jest silniejszy, że jest mądrzejszy, że jest ważniejszy od Putina, od Bidena i żadna Ameryka, żadni Amerykańcy nie będą mu mówić, co on ma w Rosji robić. Proszę Państwa, no to jest tak oczywiste, że ja nie mam zielonego pojęcia, dlaczego widzi to chłop z Biskupina, nie widzi to już nie mówię ten dziadek Biden, który prawdopodobnie nie widzi samego siebie, nie pamięta jak się nazywa, no ale cały przecież ten korpus dyplomatyczny, który mu tam towarzyszy, no cała ta seria doradców, służby specjalne, Bóg wie kto jeszcze. I ci ludzie naprawdę nie widzą tego, co ten człowiek wyczynia. No jedyne wyjaśnienie, jakie mam do tego, że oni mu kazali powiedzieć co innego, a on zapomniał, co ma powiedzieć i popłynął w swoim stylu. Proszę Państwa, dlatego ja tu się nie chcę w żaden sposób usprawiedliwiać, tylko przed tymi dwoma wersjami, które Państwu przedstawiam. No, było tak, jak było do pewnego momentu, ale polityka to jest seria i ciąg zdarzeń. Jeśli się zmienia nagle sytuacja, jeśli ktoś popełnia błąd, no to to w ułamku sekundy może się zmienić cała, cała operacja. Z operacji już praktycznie zamkniętej, domkniętej, jeżeli chodzi o wyjaśnienie tych wszystkich kwestii związanych z napięciem na granicy ukraińskiej, do sytuacji powrotu do tego napięcia. No to ja w głowie Bidena i w głowie Amerykanów nie siedzę i szczerze mówiąc nawet mi do głowy nie przyszło, że coś takiego może wyskoczyć i że coś takiego może, chociaż to akurat, że Biden może to zrobić, to, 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 to nie jest żadne zaskoczenia. Natomiast sam fakt, że coś takiego miało miejsce, to jest oczywiście zupełnie nowa okoliczność, która się nazywa game changerem. I, i to, co zrobił Biden, oczywiście zmieniło sytuację na, i zmieniło poziom napięcia w obszarze ukraińskim. Ale ja dalej, proszę Państwa, się upieram, że żadnej wojny nie będzie. Co najwyżej będą jakieś ruchy pozorowane, jakieś prowokacje zmierzające do wydarcia kawałka Ukrainy od tej strony, z której była dotąd skubana, czyli okolice Donbasu, Krymu. Tamten obszar, a i do tego nie musi dojść. Znów, jeśli wszystko zależy od tego, co strzeli do głowy amerykańskim partnerom i co wymyślą, co wymyślą media i w jakim kierunku to się będzie wszystko dalej toczyło. Gdybyśmy mieli do czynienia z dyplomacją na najwyższym poziomie ze strony amerykańskiej, to wyszedłby prezydent Stanów Zjednoczonych i dał wyjść, i pozwoliłby Putinowi wyjść z twarzą z tego. Powiedział, że doszło do poważnej rozmowy, gdzie obie strony ustaliły bla, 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 że jest to sukces obu dużych partnerów światowych, bla, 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 znowu zawdzięczamy pokój porozumieniu na linii Rosja, Stany Zjednoczone, bla, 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 koniec, kropka. No ale to jest Biden i to już nie są te Stany Zjednoczone, które znamy, dlatego wyszło tak, jak wyszło. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Było źle, przyszedł Biden, jest jak jest, ale to nie znaczy, że grozi nam wojna w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, natomiast jakieś partyzanckie ruchy ze strony Putina w tej sytuacji, zupełnie innej sytuacji niż ona jeszcze było, niż ona jeszcze wyglądała dwa, trzy dni temu, niestety nastąpić mogą. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.